30-tysięczna subskrypcja to powód do tego, żebyśmy zrobili dla Was wyjątkowy, ekskluzywny wywiad i postanowiliśmy udać się do Fundacji Roberta Bernatowicza Nautilus. Zapraszam serdecznie.
Panowie drodzy, zapraszam do środka, do bazy Fundacji Nautilus.
Dzień dobry, panie Robercie.
Witam, panie Andrzeju. Proszę bardzo.
Panie Robercie, to tutaj w pana domu rodzinnym zaczęła się cała historia.
Tak, to tutaj się to zaczęło. Rzeczywiście, wie pan, że to jest niezwykłe, że ten dom, który tak bardzo zaważył na moim życiu, nagle trafił w moje ręce. <laughs> Jakoś tak się stało i się zamienił w bazę zjawisk niewyjaśnionych i bazę Fundacji Nautilus. Ale to tutaj, kiedy ja miałem, myślę, że 7 lat miałem, trudno mi jest ustalić precyzyjnie ten, ale to około 7 miałem, kiedy moja babcia razem ze swoją siostrą przed tym domem zobaczyły nad tym domem pojazd latający, <laughs> spodek zresztą, żeby było śmieszniej. Śmieszniej, bo to taka najbardziej banalna rzecz wśród tych UFO, to latający spodek. Krótko to odleciało, one to opowiedziała, bo babcia mi opowiedziała o tym i rodzicom moim. Rodzice to puścili mimo uszu, tak? Jakoś w ogóle nie było żadnej reakcji. A mnie to zaciekawiło, bo ja wiedziałem, że babcia nie kłamie, tak? No i postanowiłem sobie, że dowiem się, co to się kryje za tym wszystkim. To zajęło mi to 50 lat. <laughs> Trochę, ale doszedłem już do takiej wiedzy, że jestem, powiedzmy, że usatysfakcjonowany z tego, że się czegoś dowiedziałem na temat UFO. Chociaż teraz po tych wszystkich latach, panie Andrzeju, tak sobie myślę, że to UFO to jest w ogóle banał przy tym wszystkim, co poznałem przy okazji tych rzeczy. Przy okazji właśnie dowiedziałem się o duszy, o Bogu, o wielkich sprawach związanych z reinkarnacją, o celu życia. I tak to UFO trochę bladło, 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 bo ta świadomość to, że oni tu przylatują, jest dla mnie tak oczywista, no nie wiem, że <laughs> aż wstyd mówić. No ale
Zostańmy przy tym wątku jeszcze babci. Czy potem, jak pan był starszy, rozmawiał pan z babcią o tym?
tak, rozmawiałem. Rozmawiałem. Nie tak często, wie pan, bo to nie jest tak, że to cały czas, prawda? Natomiast pamiętam, że babcia zmarła w 86 roku.
Ja w 86 już studiowałem, tak? Czyli to była taka, pamiętam, że jeszcze przed jej chorobą straszną, też tam kiedyś żeśmy o tym rozmawiali, ona właśnie pięknie opisywała to całe wydarzenie, a ona to widziała z siostrą swoją. Zawsze miałem taką ochotę, żeby w ogóle nagrać ją. Teraz żałuję, wie pani, ja nie wiedziałem, że tak moje życie się potoczy. Ja myślałem, że ja to tylko dla siebie robię, tak? Nie wiedziałem, że kiedyś ja będę tym, kim jestem teraz, tak? Że ludzie tam wiedzą, że się tym zajmują. Nie miałem pojęcia o tym. Bym ją nagrał, nagrałbym też jej siostrę, które to widziałem.
Co to mogło oznaczać, że tutaj akurat nad tym domem był jakiś pojazd nie z tej ziemi?
UFO się pojawia czasami. No ja nie chcę tutaj dorabiać jakiejś ideologii, bo to bardzo łatwo, tak, sobie wpaść w taką, no, bo jesteś wybrańcem, bo coś, tak?
A czy od tamtego czasu wydarzyły się jakieś tutaj inne rzeczy?
Jestem jak najdalszy od tego. Tutaj?
Tak.
O Boże, wydarzyło się mnóstwo <laughs> rzeczy, panie Andrzeju. Znaczy najbardziej niesamowite rzeczy się wydarzały już wtedy, kiedy ruszyła Nautilus ruszył i wiadomo, że my zaczęliśmy robić tutaj eksperymenty, różne kamery żeśmy rozstawiali, bo tutaj są przecież, nie widzi pani, tu kamery jest. Po naszej prawej stronie są cztery, tak?
Tak.
Ale na takich statywach, ale to jest tylko jeden zestaw. Inne są zamocowane na stałe, a jeszcze mamy takie potężne kamery. No, nie, sprzętu tu jest naprawdę potąd, kompletowanego latami. <laughs> Natomiast powiem panu, no tak pan pytał o rzeczy, no ten pokój, tak? Tutaj był pokój mojej mamy, kiedy ona była malutka. Kiedy miała 14 lat, w tym pokoju, gdzie tutaj rozmawiamy teraz, miała jakąś straszną tam chorobę z gorączką, jakąś ogromną, taka gorączka, że powyżej 40 stopni. I mama opisuje do dzisiaj, no, mówi o tym, że nagle zawisła nad swoim ciałem. Wisiała w tym rogu. Tutaj, <laughs> tak patrzę, miło nieładnie pokazywać, ale tutaj nad panem wisiała i zobaczyła swoje ciało, jak ona leży w tym łóżku, tak? I to było takie przeżycie, tak silne przeżycie dla niej. Ona opuściła ciało. Co się zdarza? Ciało fizyczne, tak? To się zdarza czasami w niesamowitych momentach. Adam Hanuszkiewicz przecież miał opuszczenie ciała w trakcie próby. Też zawisł w Teatrze Narodowym. To było, siedział na widowni, była próba jego spektaklu i nagle pach, wyskoczył z siebie i zobaczył wszystko z góry. Ale to się przecież zdarzyło w tym pokoju. No były tutaj historie niebywałe, wie pani. Ja bym mógł do rana opowiadać, co ja tutaj przeżyłem i co ja tutaj widziałem. <laughs> No, państwo pewnie tak się zastanawiacie, że facet zajmuje się dziwnymi zjawiskami i te dziwne zjawiska tutaj mu się zdarzają. O, tak akurat. Ja źle na to państwo patrzycie. Musicie spojrzeć na to inaczej. Ja zawsze mówię w ten sposób, że to jest, te rzeczy niezwykłe to są jak taki ciemny pokój, panie Andrzeju, tak? Ciemny pokój, do którego przeważnie człowiek nie wchodzi, bo nie ma czasu, bo nie ma pieniędzy, bo nie ma, wie pan, no wszystkie te rzeczy. Tam się gdzieś czyta w Super Expressie, tam na piątej stronie, że jakiś duch, że coś. Ale czy UFO, tak? A ja do tego pokoju wszedłem.
Rozejrzałem się i coś, co było w tym pokoju, mnie ewidentnie zauważyło. No, tak sobie to tłumaczę i stąd jakby taka liczba tych niezwykłych zdarzeń. No ale to na przykład z tą bazą tutaj przecież jest pan, widzi pan, że jest to miejsce wyjątkowe, nie?
Magiczne.
Magiczne. No to sobie niech pan wyobrazi taką sytuację. No wiecie państwo, ja tutaj też oczywiście jeszcze raz, ja przepraszam, że ja zawsze to mówię, ale proszę państwa, ja nie mogę kłamać. Nie mogę kłamać. Nawet w najdrobniejszych rzeczach. Jak skłamię w drobnej rzeczy, stracę wiarygodność w dużej rzeczy. Nie mogę tego wymyślać, tak? Musiałbym z telefonu teraz zadzwonić do Łukasza, żeby panu potwierdził, że tak było. Jedziemy tutaj na spotkanie w sprawie tak zwanego projektu Kontakt. To jest sprawa związana z UFO, którą prowadzi nasza fundacja. Łukasz jest w Radzie Fundacji razem ze mną. Jedziemy samochodem. Ja dostaję, bo tutaj są fotopułapki, tak? Czyli takie kamery, aparaty fotograficzne, które przesyłają zdjęcie, jeżeli będzie jakiś ruch, tak? Ja jadąc na 5 minut przed przyjechaniem tutaj dostaję zdjęcie jakiegoś pojazdu, który zawisł przed <laughs> tą kamerą, tak? My przyjeżdżamy, nie ma prądu. Ja pytam sąsiada, mówię, co się stało. Mówi, panie, nie wiem, co się stało, wywaliło prąd tutaj wszędzie w okolicy, coś jakby przepięcie było czy coś, a to ewidentnie wiedzieli, że my tu przyjeżdżamy, tak? I oczywiście państwo powiecie, no to jest, jak to się nazywa, dwubiegunówka, tak? Że człowiek dorabia sobie do...
Tak.
Wszystko mu się zgadza i nagle jakieś mu tam... Tylko że tutaj mamy dowody, tak? Mamy, po pierwsze było nas kilku, nie jeden ja. Po drugie są sąsiedzi, którzy pamiętają, że to wywaliło. Po trzecie pamiętam, jak przyjechał facet od tej reparacji tej elektryki. Mówi do mnie tak, mówi, panie, co tu się stało? Mówi, jakieś magnetyczne, mówi, bo to przecież korki wywaliło na słupach, bo to na słupach poszły, bo oni tam też mają korki. Poszły na okolicznych słupach, mówi, co to w ogóle jest za jakieś, co tu się stało? Co ja mam mu mówić, że UFO tutaj było, tak? Bo my mieliśmy... Wie pan, to są trudne rzeczy, niezwykłe rzeczy. Nie wiem, jak to ludzie przyjmują, co opowiadam. A i tak państwo się domyślacie, że ja takich najbardziej mocnych historii tak nie mówię, prawda? Bo, no.
Staram się domyśleć, panie Robercie, jak dużo spraw ma pan tutaj związanych z tymi zjawiskami. Czym się w ogóle tak naprawdę na co dzień fundacja zajmuje? Co tutaj się znajduje tak naprawdę w tej fundacji?
To znaczy tak, tutaj się znajdują archiwa pisane. Pisane. Ja nie mam tego jak trzymać w domu, no to trzymam to w bazie Fundacji Nautilus. Pamiętajcie Państwo i niech Pan pamięta też, że był taki czas, kiedy nie było komputerów, tak? No ja wiem, że to się wydaje niemożliwe, ale był taki czas. Z lat 70., z lat 60. archiwa Z 60. nie jest tak dużo tego, ale z 70. już jest bardzo dużo tutaj w tym archiwum obok. W tym pokoju, gdzie jest archiwum, są te skoroszyty, widział pan, jak tam i tego, ile tego jest. To są to archiwa klubu UFO Wideo warszawskiego z Pałacu Kultury. I tego jest już bardzo dużo. I to wszystko było kiedyś pisane, nie było komputerów. Ja na górze są archiwa Radia Z, które ja tam zgromadziłem w czasie Radia Z. Też komputery były, ale nie tak aż bardzo popularne jak teraz. A potem już tylko cyfrowo, tak? Tylko cyfrowo, tylko cyfrowo, tylko cyfrowo i no to są terabajty danych, tak? Ja już dawno pożegnałem się z gigabajtami, tylko jestem w terabajtach w tej chwili. I też wie pan, <clears throat> no i co z tego? No i zgromadziłem to, no i co? Czy myśli pan, że co ja mam? To też takie pytanie, po co, tak? Jaki jest tego cel?
Czy wiele dowodów jest w tych archiwach na istnienie tego życia pozaziemskiego i innych zjawisk?
Dla mnie to są dowody, tak? Ale czy dla sceptyka będą to dowody? Nie. Ja teraz na przykład dzisiaj, jak pan przyjechał, ja odbierałem telefon, tutaj telefon odbierałem, widział pan, jeden z telefonów był od znanej redakcji, która dostanie ode mnie zdjęcia UFO ze Zdanów, tak? Wykonane przez jednego z policjantów, który w 2006 roku razem ze swoim kolegą jechał do agencji towarzyskiej. Niech mu Bóg wybaczy. Nie wolno, <laughs> to są rzeczy po prostu niemoralne, ale jechali. I zrobił zdjęcia obiektu, tak? I przecież ten obiekt jest absolutnym dowodem na UFO. Absolutnym. Ja im wysyłam te zdjęcia, zdjęć jest 8. To nie tam jedno zdjęcie, tylko 8 zdjęć. I oni mają jakąś firmę, która tam będzie to analizowała, coś tam z tym sobie zrobią. Tylko że proszę pamiętać o jednym. Oni mogą dojść do... To jest fotomontaż, tak? I co ja poradzę? Co ja mam z nim dyskutować, że 10 lat nam zajęło ustalenie najdrobniejszych szczegółów takiej historii. Jak on mi tam jakieś zdjęcie coś tam znajdzie, powie, że wie pan, przy odrobinie złej woli w każdej rzeczy można coś znaleźć i podważyć, tak? Nawet bo jak się by ktoś uparł, to że pan tutaj nie jest, tylko ja z hologramem rozmawiam. A jaki jest dowód, że pan tutaj jest? Może tutaj po prostu zainstalowaliśmy jakieś wyświetlacze i pan jest. I część ludzi w to uwierzy, tak? Więc nie ma czegoś takiego jak ostateczny dowód. No, gdyby tak było, to już by ta konferencja niesamowita w kongresie, w Izbie Kongresu już byłaby takim dowodem, tak? A ludzie cały czas jeszcze nie uważają, że UFO istnieje. Mimo że tego, że przecież ta trójka ludzi to są ludzie związani ze służbami specjalnymi. Mówili w Izbie Reprezentantów, w tej komisji pod przysięgą mówili o tym, tak? Mówił przecież, mówili o rzeczach, które w stopniu absolutnym świadczą, że są pojazdy, które nie są, no tutaj, tak jak David Fravor przecież opisywał, że przejęła kontrolę praktycznie nad jego samolotem, tak? To nie jest to żaden dron chiński, nie jest to jakaś tam, nie wiem, no, skonstruowany śmieszny samolocik czy jakiś balon, to są rzeczy po prostu nie z tej ziemi. A i tak dla ludzi nie są to dowodem. Poza tym wie pan co? Drogi panie Andrzeju, coś panu powiem. Ja już jestem w takim wieku. <laughs> Komfortowo się czuję, no bez przesady, naprawdę mam 57 lat, niedługo skończę.
No bez przesady.
Że mi na tym nie zależy tak bardzo, żeby tych ludzi przekonywać. Wie pan co, że kiedyś tak mi się wydawało, mówię, Boże drogi, ja muszę tym ludziom powiedzieć o tym, tak? Jakoś ich przekonywać do UFO, że tutaj jest to, przylatują te istoty, ale teraz, powiem panu, jestem na takim etapie życia komfortowym, uwielbiam, czuję się dobrze w moim wieku. Bardzo się tego bałem, że to jest starość, coś nie, super, super się czuję, bardzo odpowiada mi to właśnie taka sytuacja, jakiej jestem teraz. Bardziej chcę ludzi przekonywać nie tyle może do tego, że UFO, bo oni już powoli, Pentagon mi pomaga, pomaga mi bardzo Izba Reprezentantów, pomaga mi wiele innych rzeczy na świecie, także oni to robią dobrze. Bardziej chcę przekonać ludzi, że jest życie po śmierci, tak? To jeżeli mam jakieś takie zadanie, to może powinienem ludziom mówić właśnie o tym, że jesteśmy światłem nieśmiertelnym, tak?
Panie Robercie, wspomniał Pan w tej rozmowie, że tutaj się odbywało wiele spotkań różnych.
Tak.
Czy wtedy, kiedy się działy takie rzeczy, no troszeczkę, nie wiem, czy mogę nazwać nadprzyrodzone, czy inne, czy wtedy, czy czasami był lęk, strach, czy powinniśmy się tego bać?
Nie ma zjawisk nadprzyrodzonych, są tylko niewyjaśnione. Nie ma zjawisk paranormalnych też. Nienawidzę tego słowa. Ja uważam, że nie używajmy słowa nienawidzę. Coś pozytywnego jakieś. Niezręczne jest to słowo. Dobrze?
Okej.
Paranormalne, jakieś tam pozazmysłowe. To są rzeczy niewyjaśnione. Niewyjaśnione. Kiedyś Państwo będziecie wiedzieli o duszy i będzie się tym zajmowała nauka. Tak? Nie żadna tam para, coś, tylko nauka zwykła. Tak będzie na ziemi. Czy był lęk? No był kilka razy lęk, tak? Był lęk. Ja tutaj miałem taki moment też, <laughs> nie wiem, nie chcę opowiadać taki
Poprosimy chociaż jedną historię.
jedną historię. No to powiem panu, że... No dobrze, jedną historię wam powiem panu. Ubiegły rok, czyli 2022, sierpień, 27 sierpnia. Ja tu przyjechałem. Wiedziałem, że coś się może wydarzyć od <laughs> osoby, która jest medium. Moją bardzo, bardzo, bardzo kochaną przyjaciółką Asiu, kocham cię, wiesz dobrze o tym. I ona mi powiedziała, że ma jakieś przeczucie, tak, że coś tam się może w tym. I ja po prostu przyjechałem tutaj do tego domu, położyłem się spać I obudziłem się i wiedziałem, że muszę zobaczyć na... <laughs> Czułem po prostu, że coś tam się mogło wydarzyć. Zobaczyłem zapis z kamer wideo, z monitoringu. No i zobaczyłem coś, co naprawdę sprawiło, że nie spałem tutaj, a ja śpię w tym kamperze obok. Nie spałem przez, no, tam kilka dni, bo się trochę tak, nie tyle się bałem, ale po prostu to, co zobaczyłem na tej kamerze, jak to zawisło tutaj nad naszą bazą, jakie to było duże, jak wyszedł z tego promień. Widział pan ten film? Nie widział pan tego?
Tak, widziałem.
Widział pan. A, no to widział pan.
Tak, pokazywał.
Tak, niezwykły film, prawda?
Niezwykły, to prawda.
Ja zresztą nie chcę tego filmu tak pokazywać jakoś publicznie czy coś, bo
Dlaczego?
wie pan co? Muszę to przemyśleć jeszcze naprawdę. Są pewne rzeczy, których ja też nie chcę mówić, bo nie chcę przekraczać jakiejś takiej bariery też, bo ja i tak mówię bardzo dużo i mówię z bardzo dużą siłą, tak? Ludzie to oglądają, ponieważ ja myślę, że potrzebują ludzi, którzy mówią właśnie tak jak ja, tak? Na zasadzie tak, tak, nie, nie, tak? Bo ja nie mówię wierzę, tylko wiem, tak? I mam z tym problem, bo nawet mój taki, poznałem człowieka, który mi radził, żeby mówić czuję. Zostawiaj, Robert, margines niepewności dla ludzi, tak? Nie mów wiem, tylko czuję, że. Czyli bym mówił, czuję, że jest UFO, czuję, że tu przylatują, tak? Ja mówię, wiem, że jest UFO, wiem, że przylatują. Wie pan, jest to różnica dosyć istotna, prawda?
Bardzo odważnie.
Ale chyba słusznie, chyba jest to, bo ludzie potrzebują właśnie, bo widzi pan, ja też mam, jesteśmy w bazie Fundacji Nautilus, tak? I ja uważam, że te rzeczy, których ja doświadczyłem, i chociażby ten film, który pan widział, prawda? Chociażby, ja mówię to jako jeden z przykładów, to są ważne rzeczy pokazujące prawdziwość tych zjawisk, tak?
Tak.
Jeżeli ja byłbym facetem, który całą swoją wiedzę czerpie z linków, tak? Jak są tacy ludzie, którzy tam linkują, Wikipedia coś sobie tam składają, to jest inna siła tego, kiedy ja mówię widziałem, byłem, przeżyłem i myślę, że to jakby też sprawia, że ludzie szukają mnie, szukają i oglądają, tak? Więc pozdrawiam wszystkich tutaj widzów, bo wiem, że tacy będą, którzy mnie tam szukają po prostu po różnych wywiadach, po różnych stacjach i myślę, że... Wie pan, no, też jest pytanie, po co to wszystko? Może pan to zadać takie pytanie. Ja panu powiem. Dostałem na przykład maila kilka dni temu. Dostałem maila od osoby, która mówi, że dzięki mnie przestała się bać śmierci, tak? Że Kościół jej tego nie dał, <laughs> co dałem ja, tak? Właśnie tymi rozmowami, wywiadami, to pewnie też tym wywiadem, bo to też pewnie jakoś tam się rozniesie, bo to niezwykłe miejsce, baza Fundacji Nautilus.
I taka jest może moja rola, no, mała w tym życiu, żeby jakoś tych ludzi obudzić i powiedzieć im, że jest mnóstwo powodów do radości. No na miłość boską, to jest tak cudowna wiadomość. My się powinniśmy cały czas cieszyć. No. Wiem, że to jest ciężkie, bo to życie nasze jest pełne różnych i chorób, i upadków, i braku pieniędzy, i niepokoju, i codziennie patrzę w lustro, widzę, to twarz się starzeje. No wie pan, to wszystko się zmienia. Ale no, mamy tą przygodę, ta się przygoda nie zakończy, ona będzie trwała dalej, a materiał zgromadzony tutaj w tej bazie, no z mojego punktu widzenia tak, to są dowody, tak? To są dowody. To, że tam 1000 sceptyków powie, że to dla niego żaden dowód, nie ma najmniejszego znaczenia.
Czy istnieje szansa, że jeszcze za naszego życia spotkamy się tak zero-jedynkowo, będziemy się spotykali zero-jedynkowo z jakimiś istotami pozaziemskimi?
Wątpię, wątpię, wątpię. Myślałem o tym, ale wątpię. My jesteśmy na zbyt prymitywnym poziomie rozwoju, bo czy za naszego życia byłoby spotkanie? No jak pan sobie to wyobraża, że co, że na przykład jest El Clasico w Hiszpanii, tak? Czyli Barcelona z Realem Madryt, tak? Grają. I jeżeli byłaby taka sytuacja, że oni by ze sobą grali, a jednocześnie nad stadionem by się pojawił taki obiekt, tak, latający, no to wtedy by to byłoby dowodem przez ludzi postrzeganym, że to byłaby 100%, 100%, 100%, że oni są.
Tak.
Ale czy ludzie by sobie z tym poradzili? Czy nie byłoby paniki? Czy wie pan, czy ten Bóg raczy wiedzieć, jakby ludzie zareagowali, tak? Może by na przykład na drugi dzień nie poszli do pracy. A już to w Stanach Zjednoczonych wywołałoby poważny kryzys gospodarczy.
Tak.
A już nie mówię o sprawach religijnych, tak? Chociaż ja cały czas no, też mam nadzieję, że ten mój przekaz taki do tych ludzi też jest uspokajający, żebyście nie zmieniali religii. Jesteście na dobrej drodze, dobrej ścieżce, niezależnie od tego, jaka ta wasza religia jest. Tylko starajcie się być lepszym katolikiem, jak jesteście katolikiem. Starajcie się być lepszym Żydem, jak jesteście Żydem. Starajcie się być lepszym zielonoświątkowcem, jak jesteście zielonoświątkowcem i tak dalej, wie pan, bo to jest cel, tak? Nie to, że ja mam właściwą ścieżkę, będę pana brał i ciągnął tutaj, bo tylko moja panu da zbawienie, bo coś. To bzdura kompletna, tak? Ta wiedza jest, ta cała filozofia jest niezwykle łagodna, jest niezwykle taka, bym powiedział, optymistyczna, no, dająca nadzieję, radość.
Osoby duchowne też z Panem się kontaktują i mają do Pana pytania.
Mają, mają. To jest też niezwykłe. Ja byłem zaskoczony tym, że księża, tak, bo mówimy o księżach, którzy dzwonią rzeczywiście, zgłaszają się z pytaniem, Co mają mówić na przykład klerykom, tak? Co mają mówić klerykom, skoro oni po prostu widzą moje wywiady chociażby, tak, ze mną.
Tak.
Ale to jeszcze bardziej nawet nie ja, nie ze mną. Wie pan, co ich tak dobiło? Dobiło w cudzysłowie, bo może złe słowo, zadziwiło. Te rzeczy w Stanach Zjednoczonych, tak? Z kongresem, z Pentagonem, z tym wszystkim, tak? Bo oni się kapnęli, że z UFO może być numer taki, że jest prawdziwe. A jeżeli jest prawdziwe, no to oni zaczęli sobie zadawać pytania. No, a z Jezusem co? Czyli co, on tutaj zmarł za ludzi, tak? A zmarł za tamtych, tych na innych planetach? Wie pan, to są takie pytania, że Matko Boska, tak? Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ci ludzie mają ciężko, no, ale zawsze jestem do dyspozycji i wiem, że to jest proces, to musi być delikatny proces oswajania, krok po kroku, delikatnie, delikatnie, delikatnie. Będzie taki moment, kiedy nagle okaże się, jaka jest prawda, ale to czy będzie za naszego życia? Wątpię.
Panie Robercie, bardzo dziękuję, że są tacy ludzie jak pan, którzy przybliżają nas do tego tematu.
Mam nadzieję, że mi się to udaje. Zawsze mam takie wątpliwości, czy ja jestem dobrze odbierany przez ludzi, ale jestem klikany na tych materiałach. No to chyba mam nadzieję, że Państwo mi wybaczacie różne rzeczy i jesteście ciekawi prawdy, a to jest prawda. Proszę Państwa, to jest prawda. Nie wiem, jak wam mam to zapewnić, jak wam mam to udowodnić. No, próbuję, będę się starał.
Bardzo dziękuję, panie Robercie. Dziękuję też za to, że pan znalazł czas i że mamy taką możliwość tutaj u pana gościć w fundacji.
A przy okazji wszyscy ludzie mają okazję gościć, tak? Bo to ja nie mogę zapraszać całej Polski czy całego świata, ale tutaj Pan pełni taką ważną rolę, że pokazuje Pan tę bazę i to miejsce niezwykłe, unikalne moje. A ja się bardzo cieszę, że goszczę tutaj dzisiaj Państwa i Pana także.
Bardzo dziękuję. Moim i państwa gościem był pan Robert Bernatowicz.